Skoda. Dzisiaj nie wyobrażamy już sobie tej marki jako samodzielnej firmy niezwiązanej na stałe z Volkswagenem. Ciekawe jednak, że za demoludów Skoda, mimo że zależna jedynie od widzimisię radzieckiego brata, radziła sobie doskonale nie tylko na rynkach socjalistycznych, ale i na wymagającym zachodzie. W latach siedemdziesiątych Skody S sto sprzedawane były między innymi we Włoszech, w kraju Lamborghini, Maserati czy Fiata i było tam na nie zapotrzebowanie, bo nie były drogie i dało się nimi jeździć nawet pięć lat. Czechosłowaccy trzymali mocno fason, a egzemplarze eksportowe montowane były pod specjalnym technicznym nadzorem. Jeszcze przed wojną niektóre modele cieszyły się dużym popytem wśród bawarskich odbiorców marki Skoda i może dlatego w latach osiemdziesiątych Niemcy zachodni spoglądali łapczywie na fabrykę w Mlada Boleslav, bo marzyła im się tam licencyjna produkcja Volkswagena Polo przeznaczonego na rynki pozaeuropejskie. Z wiadomych przyczyn nic z tego nie wyszło, ale Wolfsburg cierpliwie czekał i w nowych, dobrych czasach dawne plany zrealizował. Już nie Polo, ale nowe auta oparte jedynie na Volkswagenie jako tańszej alternatywie wobec markowych niemieckich produktów. Od roku dziewięćdziesiątego pierwszego Skoda należy już do grupy Volkswagena, więc i myśl techniczna, i jakość produkcji oraz normy są już niemieckie. Czeskie zostały jedynie robocizna i marka, no i Niemcy je docenili. Dzisiaj przed Wami jeden z tych niemiecko-czeskich produktów, czyli Fabia trzeciej generacji. Szczegóły za chwilę. Dzisiaj przed nami Skoda Fabia trzeciej generacji. Zacznijmy od tego, co zwraca największą uwagę, gdy na Fabię spojrzymy. Fabia w wersji Ambition, a więc ta, którą jeździmy dzisiaj, wyposażona jest w szesnastocalowe felgi i niskoprofilowe, szerokie opony dwieście piętnaście na czterdzieści pięć. Auto na takich kołach wygląda rewelacyjnie. Docenią to zwłaszcza ci, którzy wpatrując się w nową Fabię, zauważą podobieństwa do samej Delty Integrale. Na forach już to zauważono, dzięki czemu miłośnicy aut z pazurem mają kolejną furę, której wstydzić się nie muszą. Niestety te wspaniale wyglądające koła nie są praktyczne w mieście. Każda próba podjechania pod nawet niewielki krawężnik może skończyć się defasonem ślicznych obręczy, a byłaby szkoda. Poza tym sztywne, o pięciocentymetrowej wysokości opony nie poprawiają komfortu w samochodzie. Te zastosowane w Fabii uginają się o trzydzieści procent mniej niż o profilu sześćdziesiąt pięć, najpopularniejszym stosowanym obecnie. Nasza Fabia jest więc dodatkowo utwardzana, co cieszyć będzie miłośników ostrych zakrętów, martwić za to będzie lubiących bujanie na resorach.
Szerokie gumy ponadto hałasują i słychać to wyraźnie przy pootwieranych oknach. Im szybciej mkniemy, tym większy hałas dociera do wnętrza. Skoro już ruszyliśmy, to dwa słowa o zachowaniu Fabii na drodze. Nasze auto wyposażono w dobre elektryczne wspomaganie kierownicy i elektroniczną blokadę mechanizmu różnicowego. Poprawia ona zachowanie wozu w ostrych, szybko pokonywanych zakrętach. Gwałtowne ruchy kierownicą nie wytrącają z toru jazdy, bo tu czuwa elektronika, a na łukach trudniej dzięki temu o niekontrolowany poślizg. Samochody te z pewnością ponadprzeciętnie dobrze spisywać się będą na trasach K J S-ów, czyli na trasach rajdów popularnych, gdzie slalomy i ostre zakręty decydują o wynikach. Teraz silnik. Mamy tu do czynienia z kolejnym pojazdem o małym silniku i sporej mocy, czyli przed nami klasyczny downsizing. sto dziesięć koni z tysiąca dwustu pojemności to dużo. Moment obrotowy niewielki, ale trudno wymagać, aby jego wartość w tak małym silniku była większa niż sto siedemdziesiąt pięć niutonometrów. No i tyle Fabia ma. Motor ma niezłego kopa. Turbina daje radę od najniższych obrotów, czyli turbodziura minimalna. Nie zauważamy różnicy w osiągach niezależnie od tego, czy na pokładzie jeden czy dwóch podróżujących. Gorzej, gdy auto obciążone czterema stukilogramowymi drabami, wtedy Fabii już sporo ciężej i to czuć. Pamiętajmy jednak, że silniczek tu mały, a moc tkwi w szczegółach, czyli jedynie w turbinie. Ta za to pracuje bardzo cicho i nawet fachowe ucho może mieć problem z jej usłyszeniem. Od zera do setki Fabia dowiozła nas w jedenaście sekund w dwie osoby. A ile przy tym wypaliła? Podczas tych jedenastu sekund pomiaru wskaźnik wyświetlił chwilowe zużycie na poziomie dwudziestu pięciu litrów, ale przy ekstremalnych przyspieszeniach to normalne. Zaskoczyła nas jednak dopiero próba kolejna. Dwukrotny pomiar zużycia na niemal identycznych miejsko-wiejskich nawierzchniach to kolejno osiem i dziewięć dziesiątych litra oraz pełne dziewięć. Po uzyskaniu takich wyników można byłoby sądzić, że mamy tu do czynienia z uturbowioną jednostką jeden sześć, ale jak na motor tysiąc dwieście to sporo za dużo. Na trasie za to, nie przekraczając dozwolonych dziewięćdziesięciu na godzinę, przy jednostajnej jeździe nie wymagającej interwencji turbiny, zużycie spadło nawet do trzech i ośmiu dziesiątych litra. Czyli można. Wtedy jednak wyprzedzać zaczną nas nawet tiry. Warto jeszcze wspomnieć, że te skodowskie silniki z fabrycznie zamontowaną instalacją L P G nawet po pełnym nagrzaniu zużywają równolegle i gaz, i benzynę, w zależności od komendy komputera analizującego obciążenie silnika. Należy o tym pamiętać, decydując się na opcję gazową. Spójrzmy teraz do środka. Kierownica wielofunkcyjna, klasycznie ozdobna, za to sama deska rozdzielcza oszczędna, ale przyjemna.
Ciekawostką jest możliwość naniesienia na bazową, srebrną część kokpitu dowolnej fotografii albo grafiki. Oczywiście dzieje się tak jeszcze w fabryce na zamówienie odbiorcy i to za dopłatą. Pomysł rewelacyjny. Tu nasze oklaski. Poza tym, jak to w Skodzie z przodu, standardowo twardawe fotele, profilowane tradycyjnie, ale trzymające jak należy. Drażni za to wystający uchwyt wzdłużnej regulacji fotela, bo haczymy o niego nogą w czasie jazdy, ale można się do tego przyzwyczaić. Z tyłu z wygodą trochę gorzej i design też nieszczególny, za to szorstka wykładzina fotelowa dobrze utrzymuje jadących w zakrętach. W bagażnik wejdą nam za to trzy walizki i drobiazgi, a rozkładane oparcia w stosunku dwa do trzech płaskiej podłogi nam nie zapewnią. Ciekawostką jest to, że do wersji kombi musimy dopłacić dwa i pół tysiąca złotych, a ile kosztuje Fabia hatchback? Nasz egzemplarz w wersji Ambition wart jest ponad pięćdziesiąt dwa tysiące złotych, ale są też i Fabie za siedemdziesiąt tysięcy z turbodieslem jeden cztery. Najtańszą jednak z benzyną jeden zero kupić można już za czterdzieści pięć tysięcy. Wtedy jednak o białym dachu i o szesnastocalowych felgach możemy jedynie pomarzyć.